Zadanie 27.1. Informator maturalny matematyka 2024 na 2025. Wykres funkcji y równa się f od x przedstawiono w kartezjańskim układzie współrzędnych x, y na rysunku poniżej. Zapisz w miejscu wykropkowanym poniżej zbiór rozwiązań nierówności f od x większe od 2. Ten zapis f od x większy od 2 można zapisać również w następującej nierówności, że y są większe od 2, no bo f od x równa się y. Zaczniemy od narysowania sobie na naszym wykresie prostej, która jest równa 2. Czyli na osi OY szukamy dwójki, dwójka jest tu i przez dwójkę prowadzimy sobie poziomą prostą, której wzór wynosi właśnie y równa się 2. My szukamy wartości większych od tej naszej dwójki, czyli powyżej tej prostej, którą sobie narysowaliśmy. Powyżej tej prostej jest ten fragment wykresu oraz ten fragment wykresu. No to teraz już możemy to zapisać w postaci przedziału. To sobie tu rzutuję, tu będzie minus 5, a tutaj będzie minus 1. Przy minus 5 mamy kółko zamalowane, więc nawias jest domknięty, czyli od minus 5 do, no i teraz tutaj trzeba być ostrożnym, ponieważ szukamy wartości większych od 2, a tu na styku jest równe 2, czyli po prostu kółko będzie otwarte, czyli do minus 1, przy minus 1 będzie nawias okrągły, suma i tutaj również na styku, czyli w punkcie przecięcia prostej i naszego wykresu, wartość funkcji jest równa 2, my szukamy większej, czyli tutaj kółko otwarte, czyli od 7 do i 8 już domknięte. I zadanie jest skończone.